Cześć, witamy wszystkich miłośników wędkarstwa, a zarazem sympatyków kanału Fishing Way Channel. Jak widzicie, znowu spinning w ręku. Oczywiście my jako spinningiści z Jurkiem dzisiaj żeśmy się wybrali na kolejny raz na ryby. Ostatnio żeśmy z Jurkiem chodzili trochę po rzece, po kanale, a dzisiaj postanowiliśmy przyjechać na wodę spokojną, naszą PZW i spróbujemy połowić okonia i szczupaka, ponieważ sierpień już, no powoli ten okoń powinien zacząć żerować. Wiadomo, sierpień, wrzesień to taki najlepszy okres na okonia, mi się wydaje. Wydaje mi się, że wrzesień lepszy, ale w sierpniu on już też zaczyna powoli żerować. Także my się bierzemy do roboty z Jurkiem oczywiście i spróbujemy dzisiaj coś wyjąć pod Jurek. Jak nie nam?
To komu będą rybki brały?
No jak słyszycie, to nasze motto mówię, Jurek musi to <laughs> mówić. Mam nadzieję, że dzisiaj połowimy. Żeby tylko pogoda tam dopisała, bo coś mówili, że może być burza dzisiaj. No ale my się nie poddajemy jak zwykle i walczymy, Jurek. Bierzemy się do roboty. Tyle wstępu i do ataku.
Zobaczcie, ktoś czyścił stanowisko po to, żeby mu się lepiej wędkowało. Ale czy trzeba było to zostawić na brzegu? Czy nie można byłoby to dać gdzieś indziej? Tylko zostawić to komuś, kto przyjeżdża i żeby chciał wędkować, musi rozpocząć od usunięcia najpierw tego. To już opadło, ale możecie się domyśleć, jak to wyglądało jeszcze 2 dni temu, jak żeśmy tu byli z Jackiem.
Sumik to będzie. No niestety nie myliłem się.
Trudno się mylić, bo król jest jeden.
Wiecie, z Jackiem zmieniamy tak stanowisko.
Tak.
Raz jedno, raz drugie.
No i stoimy w dwóch miejscach praktycznie. Mamy tutaj dwa stanowiska wyznaczone. Poza tym tam dalej można by łowić. Ale jak widzicie, woda opadła, bardzo mocno zarosło.
Jacku,
Także nie ma w ogóle jak gdzie łowić, bo tak jest zarośnięte, że masakra, no. I tu jedynie te nasze miejsca takie, gdzie łowimy z reguły, dwa miejsca takie są, że tutaj najlepiej ta ryba nam wchodzi. No i tu najlepiej się łowi, bo tam po prostu się nie da łowić, bo jest tak mocno zarośnięty, że nie ma szans. Sami zobaczcie, co tam jest. Zielono w ogóle, zielono.
no jest zielono. Jacek coś tam szarpie. Kijek mu wygięło ładnie. I zobaczymy, co to. I zobaczcie,
Na gumę z opadu.
żeby nie było, że ja wam opowiadam bajki, to tak każde wędkowanie się kończy. Czy to jest bacik, czy spławik, z gruncika, z federa, a teraz ze spinningu również Jacek jest królem. Nie ma tytułu do zabrania. Nie pozwoli nikomu, bo tylko on może je łapać.
Chłopie, one już są tak zdesperowane, że już mi biorą na wszystko. <laughs> Nawet na gumę, zobaczcie, żebyście nie uwierzyli. Na gumę z opadu wziął.
Ile ich tu jest, zobaczcie, ja przybliżę.
To ja sobie tego nie wyobrażam, ile tu tego może być, jak one mi na spinning biorą.
Zobacz, na taką gumę, przecież to jest niemała gumka, gdzieś 6 cm będzie miała.
No, tak.
I ten pajac bierze.
Dobra. Kolego, nie pójdziesz do wody, bo nie możesz.
Patrzcie, Jacek zapiął jak zwykle suma, tylko nie mylić z tym prawdziwym, bo to jest ten karłowaty.
Słuchajcie, ten kij, zobaczcie, ten kij nie wypacza błędów. Tu kurna normalnie każde walnięcie, uderzenie czuć na tym kiju. Jest to parabol, pełny parabol.
I
Jak już mówiłem, Katsudo Slim.
zobaczcie, jaki duży sumik.
I zobaczcie, coraz większe. Przed chwilą udało mi się wyjąć mniejszego,
Pokażę wam troszeczkę z bliska.
a ten już jest taki całkiem.
Poczekaj no, kolego. Zobaczę.
I to cały czas na gumę z opadu mi biorą.
No, mój królu. <laughs> Idź z nim.
Sami wiecie dobrze, że ja ich nie lubię, no ale co mam zrobić, jak mi biorą, no.
Jak nie lubię, jak lubię. Jakby nie lubił, to by nie łapał.
One mnie lubią chyba.
Przepraszam, nie łowił, bo mnie tu zaraz poprawią niektórzy.
No. Nie.
Zobaczcie, w tym wyczyszczonym z roślin, nie? Ktoś kto robił, ile znajduje się pokarmu. Po co wrzucamy tyle? Czy wrzucając kilka kilogramów złapiemy więcej ryb? I dziwimy się, że rosną rośliny, że woda dostaje zakwitu, jak to wszystko później gnije tam w środku. Jacek im nie odpuszcza. Tu walczy twardo.
Ja zawsze się nie poddaję, ty wiesz o tym.
Chyba żebym się poddał.
To ty. My są chyba mądrzejsi niż te ryby. Ale jak ryba nie bierze, to trudno jest cośkolwiek wyciągnąć.
Myślę, że jej nie doceniamy. One też nie są takie głupie.
<laughs> Pewnie. One też mają swój rozum, tak jak i my, Jurek.
I kombinują.
Ale my ich jak zwykle spróbujemy przechytrzyć. I mam nadzieję, że nam się to uda.
Jak nie nam, to komu ma się udać?
No. O, coś pogoniło tam teraz drobnica akurat, kurde, szkoda, że tego nie widziałeś, ale daleko. Na środku, nie dorzucę tam, bo bardzo daleko. A drobnica chodzi górą, nie wiem, czy to widzisz, tam gdzie ta, na tej spokojnej wodzie.
Widać, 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 widać.
Tam na tej spokojnej wodzie drobnica chodzi górą i coś tam pogoniło. Ale może ta mewa to pogoniła, bo ona tam leci teraz, to ona może. Ta ryba się spłoszyła. O, widzisz, o, popatrzcie, spróbuj to ściągnąć tam zbliżenia, Jurek.
No.
Tam jest ta drobnica. Tam widzisz, gdzie ta woda się kotłuje.
Mhm.
Czekaj, mewa tam leci, to ona to zaraz pogoni. Zobacz, już tam nadlatuje.
Leci sobie mewa. Raczej to bitwa jak na mewa, ale leci. Zobaczcie, jaka fajna dzika róża. Dużo owoce ma. To wszystko pokazuje nam, że już niedługo będzie jesień.
Coś kurę ryba weszła Jurkowi w zarośla. Pomalutku do góry idzie, wyszło. Co tam, panie, masz? Króla.
Króla lwa.
Króla lwa ma. <laughs> Mówił tylko na mnie, że tylko ja jestem królem. Okazuje się, że nie. A jaki duży ty. No i ty zaraz masz z przyprawami go od razu. Z sałatą.
Z warzywami.
<laughs> Albo z warzywami, tak powiemy, ale zobacz.
Podali sumika z warzywami.
Ale jaki duży Jurek, kurczę, jest.
Jest.
No.
20 parę. Jakie fajne uderzenie było, mocne.
No.
Zobaczcie.
Piękny jest, panie. Nareszcie mnie dogonił. <laughs> Piękny.
Pokażę.
A?
No ale niestety muszę zbić.
Jurek ciągnie następnego króla. Ten ma trochę więcej warzyw niż tamten. <laughs> Tamten warzyw miał mniej, ten ma zdecydowanie więcej.
Ale powiem wam jedną rzecz. To jest po prostu nie do uwierzenia.
No spokojnie.
I
Zobaczcie, jakie ono jest wielkie.
coraz to większy.
I to jest gdzieś 35 albo 40 sumik w tym pułapie. Tyle dzisiaj żeśmy tego wytargali.
No wszystkich wam nie pokazujemy te największe, żebyście... I jak widzicie na tej...
Ale pokazujemy problem po prostu, jaki jest.
Tak.
No zobaczcie, to nie jest mała guma.
Jak
I ten wariat bierze na wszystko. No.
widzicie, zachmurzyło się, bo wieczór się już robi, do zmierzch za chwilę będziemy za chwilę kończyć, a tu jeszcze ta ryba bierze.
I bierze jak zwariowana.
Tak, i bierze.
Okoń słabo, szczupak słabo, a sumik jeden za drugim wyciągamy. To jest normalnie nie do wierzenia. Śmiałem się z Jacka, ale <laughs> on mówi, jak weźmiesz tą gumkę z pomarańczowym okonkiem, to będziesz targał ty. I wiesz, że to jest prawda, no.
Słuchajcie, dałem mu gumę taką, bo mówi, daj jakąś gumę, bo coś muszę wyłowić, złowić. Ja mówię, no to dobra, no to ci dam. Masz taką pijawę, mówię, z czerwonym ogonem, no i masz. <laughs>
No dał specjalnie, ale to się śmiejemy. Ale słuchajcie, na obrotówkę bardzo słabo.
No. Sporadyczne jakieś tam brania, a jesteśmy od popołudnia do, mówię, już zmierzch dochodzi jeszcze, gdzieś nam zostało około 25 minut.
Do pół godziny, no jeszcze będziemy.
No, pół godziny jeszcze, no i łowimy.
Idę go na swoje miejsce oddać.
No, mamy następną. Jest ryba. Pewnie okoń. Albo i nie. Nie. Oczywiście sumik karłowaty i na gumę. Zagryz. Jest tu tego sumika. Sami o tym dobrze wiecie. Ten do wody nie wraca jak zwykle. Spięła się. Spięła się. Słuchajcie, kończymy dzisiejszą wyprawę z Jurkiem oczywiście na spinning. Rybka się u nas zameldowała. Oczywiście mogło być lepiej, ja zawsze to mówię, że mogło być lepiej. Ale coś nie coś udało się wyjąć z wody. Chociaż powiem wam, ciężko idzie w tym roku. Trzeba dłubać, dłubać i jeszcze raz dłubać te ryby. Naprawdę jest ciężko. Obławiać centymetr po centymetrze się, jak ja mówię, naprawdę ciężko jest. Nie wiem, może dlatego, że jeszcze jest dosyć wysoka temperatura, ta woda jest mocno nagrzana i ta ryba nie chce tak jeszcze skutecznie brać, ale już powinna brać, bo już sierpień jest połowa sierpnia i już ten drapieżnik powinien wchodzić, ten okoń. No ale ciężko, ale coś się tam dłubie, tylko mówię, pojedyncze sztuki, nie ma rewelki.
No jeżeli Wam się film spodobał, to proszę oczywiście dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, no i zapraszamy jak zwykle do oglądania naszych następnych kolejnych odcinków z nadwody. A że sezon, jak wiadomo, się nie kończy u nas, cały rok trwa, także widzimy się nad wodą. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć Wam.
Do zobaczenia nad wodą.